Witam serdecznie, Ole Miodek. 12 września. I co tu powiedzieć? Koniec sezonu. Ostatnie miodobranie. Sezon był dosyć udanym dla mnie sezonem. Nie wypaliła tylko akacja. Pszczoły jeździły z pożytku na pożytek, ponieważ były bardzo silne. Trafiła się nawłoć jak co roku. To postanowiliśmy ją wykorzystać. W zeszłym roku było bardzo sucho i przestała nektarować koło 17. Dzisiaj jest 12 i od 2 dni nawłoć już przekwitła. Tutaj można zobaczyć. Już jest poszarzała. Pszczoły jeszcze chodzą, bo tam jest w dole rzeka płynie i przy tej rzece jeszcze kwitnie, ale sytuacja jest taka, że te pszczoły mają tyle miodu naładowane w ramkach, że już nie mają gdzie kłaść. No i tyle, trzeba im zabrać i nie czekać więcej. Będziemy robić kilka zabiegów na raz. Po pierwsze to zabieramy im ramki pełne, poszyte miodem. Po drugie układamy gniazda na zimę. Przy tym układaniu gniazd na zimę ja na koniec, jeżeli ustawiam gniazdo, daję po jednej ramce, przed podkarmieniem po jednej ramce z węza. One są tu akurat naszykowane, to jest na jeden ul. I takie za tymi ramkami takie zatwory ze sklejki z otworem, które będą bardzo, bardzo przydatne wiosną. One tylko służą do tego, żeby ograniczać gniazdo w miarę potrzeby. Mamy wszystko naszykowane. Jest godzina, która? Za 28. Wszystkie pszczoły, oprócz Kaukazu, które myszkują od rana, siedzą w ulach. Zobaczymy, co się będzie działo. To, że ul nie był otwierany, widać rosa. Żeby pokazać, co tutaj jest. Zaczynamy. Pszczółki czekają. Jeszcze śpią.
Może operator pokaże. 3 czy 4 razy było w tym roku koszone. Tak jest wilgotny teren. To jest właśnie powód tego, że ta nawłoć tak nektaruje tutaj. Czyli nie jest to zasługą Ole Miodka, tylko przyrody i pszczół. Zawsze się przy jakichkolwiek zaglądach, wglądach w ul coś tam zostanie. Nie? Dobra. Co tu mamy? Pierwsza ramka. Pszczoły rano jeszcze śpią. My tu mamy co? Proszę bardzo. Proszę.
Akurat zasłoniłeś ręką.
Na podsłoneczko będzie widać. Mają dużo pierzgi zakiszonej. Nie masz takiej skrzyneczki. Musieli tak. No i startują panienki.
Rabuś przyjechał.
Pokitowały jak Kaukazy. To pewnie są Kaukazy. Proszę, następna ramka. I tam jest pełno pszczół. Weź tutaj zrób zdjęcie. Siedzą, o, tu, może to widać. Niektórzy zarzucają, że to są bardzo słabe rodziny. Słaba rodzina nie przyniesie tyle miodu. Proszę bardzo. Od góry do dołu. To co, zabieramy?
Zabieramy.
Nie będziemy czekać, nie? Następna ramka.
Następna ramka do zebrania. I następna. Miód jest poszyty, nie leci, pszczoły przez noc odparowały. Dlatego robimy to wczesnym rankiem. Do godziny takiej, do której nam pozwolą robić jeszcze, nie? Zrób tam zdjęcie, zobacz, ile tam jest pszczół, pokaż. Czy to jest słaba rodzina? Tą ramkę zostawimy, już mają czerw i tą zostawiamy. Tyle pokarmu im się należy za to, co zrobiły, nie? Normalnie to przykrywam to szmatą, żeby się nie rabowały. A dla potrzeby tego wspaniałego filmu tutaj też zobaczcie, cała ramka i czerw. I taką też muszę zostawić, niestety. Tutaj też jest czerw. Po środku, zobaczcie, co tutaj zrobiły. One nie miały gdzieś już. Zobaczcie. To też zostawiamy. Ale ta już jest cała, zobaczcie. To wszystko jest prawdziwy miód. Żadna ściema. Proszę.
Jutro dostaną za to syropu, pysznego syropu. Czy to nie piękny widok? Trzeba by im trochę demku dać. Ale zaraz pszczelarza zjedzą. W zasadzie można zacząć układanie gniazda już, nie? Na razie zostawimy tutaj jedną. Można już włożyć im zatwór, nie? Jedną stronę byśmy mieli zrobioną. Ewentualnie zostanie nam dołożyć ramek, których nie mamy przygotowanych, nie? Ale zaraz sobie przygotujemy. Proszę bardzo. Piękny widok. Tak pracują Kaukazy, proszę państwa. I tak są w sumie nie takie złe. No dobra. I tam jeszcze będziemy mieli jeszcze jedną ramkę, którą wcześniej wyłożyliśmy. Wylotki pozakładane są na zimę, żeby się nie rabowały. Przynajmniej ogranicza się ten rabunek. Ostatnia ramka też do wzięcia. Czerwiu jest, widzicie, niewiele. Po zabraniu tego miodku, po zakarmieniu śmiało można zrobić jedno odymienie na warozę i mamy problem warozy z głowy. Teraz zrób tutaj zdjęcie, zobacz. Pod spodem mają półnadstawkę, w której się mieszczą. I za chwilę sformujemy im gniazdo na zimę i będą problem z.
Wkładamy im ramki po poprzednich <clears throat> pszczołach odwirowanych. Mamy jeszcze jedną ramkę do zabrania. Aż się chce pracować. I jeszcze tu mamy tak 2, 4, 5. Jeszcze dwie ramki dołożymy. Są ramki z pierzgą na wierzchu. Nie mogą wszystkie jedne dostać, a drugie nie. Musimy je podzielić. Z tej drugiej strony też wkładamy ramki. Zawsze pracuję z pomocnikiem, ale pomocnik dzisiaj trzyma kamerę. Muszę sobie jakoś z tym poradzić. Czyli zostawiliśmy 3 ramki z czerwiem, dołożyliśmy 4, mamy 2, 4, 6, 7 ramek na zimę. Jedną węzę, drugą węzę i dwa zatwory. Tutaj trzeba by im dać dymu, bo zaraz je zjedzą. Te otwory na wiosnę posłużą nam do tego, aby ścieśnić gniazdo i pszczoły przez te otwory będą sobie pobierać odsklepiony pokarm, który im za chwilę wlejemy.
Cały proces jest sfilmowany. Mamy ułożone gniazdo na zimę. Zabrany miodzik. Przykrywamy, dajemy syrop. Leczymy jednym strzałem praktycznie za tydzień, za dwa. One były leczone do tej pory kwasem mrówkowym w lipcu. W żelu, kontrowersyjny żel. Ale widać skutecznie, jeżeli pszczoły są w takiej kondycji i przyniosły tyle miodu. Do zobaczenia wiosną. Panienki, obyło się bez strat w ludziach. A tutaj zobaczymy plon tego działania, czyli miodobrania. Proszę bardzo. 2, 4, 6, 7 ramek, proszę Państwa. 7 ramek z miodem. Z jednego ula. I takich uli mamy tyle, co tutaj widać, do oprucia. I no musimy się co, wziąć za robotę w tej chwili. Bez nagrywania, bez telewizji. Jak zobaczę coś ciekawego, to dokręcę jeszcze jakiś kawałek, jakiś komentarz. Wszystkiego dobrego. Idziemy do pracy.